Don't tell the gods I left a mess. I can't undo what has been done. Let's run for cover.
A Flavon család óriásit lépett ezzel az új taggal.
Rodzina Flavon zrobiła wielki krok wraz z tym nowym produktem.
Ez az új tag is társa lesz egészséges öregedésünknek.
I ten nowy produkt będzie również naszym,
Nekünk ez a nyolcadik termékünk.
ale jest to już nasz ósmy produkt.
És a világban nagyon kevesen tudják, hogy van Flavon egyáltalán.
Natomiast bardzo niewiele osób na świecie wie, że Flavon istnieje.
Tehát nagyon örülök, hogy itt most már még Angliában is képviselik magukat.
Bardzo cieszę się, że mamy już w tej chwili przedstawicielstwo w Anglii.
De Lengyelországban is szerintem nagyon kevesen tudnak még rólunk.
Ale wydaje mi się, że w Polsce również bardzo niewiele osób wie jeszcze o tym.
Ti vagytok az első, akik erről most tudtok.
Wy jesteście pierwsi, pierwszymi, którzy w tej chwili usłyszeli o tym.
Szeptembertől szeretném, ha már mindenki tudna róla.
I od, od września chciałbym, ażeby wszyscy inni też wiedzieli o nim.
És ha ti veszel a hírbők, ebből nagyon komolyan fogtok anyagi profitálni.
I jeżeli wy zabierzecie tę informację stąd, to na pewno odbije się to na waszych dochodach.
A világon ilyen nincs.
Nie ma, nie ma takiego drugiego na świecie.
Egyedülálló.
Jest jedyny.
Finom, egészséges, vágyfokozó, örömszerző.
Jest, jest smaczny, zdrowy, wzmacnia pożądanie i przysparza rozkoszy.
Egészségtudatos fogyasztás esetén a szervi egészség védelmén túl
W przypadku świadomego zdrowotnie spożywania, oprócz tego, że ochrania zdrowie ciała,
a mentális, szerv, szellemi tulajdonságokat, a tanulási készséget, a stressztűrést fokozza.
poprawia również takie cechy mentalne jak chęć do nauki czy odporność na stres.
Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie i radośnie. Dlaczego? Dlatego, że za chwilę wchodzi nowy produkt. Produkt FLAVON Joy, czyli wielka radość.
Kochani, do naszej rodziny flawonowej doszedł następny, ósmy cudowny produkt. FLAVON Joy. Słuchajcie, skład jego jest genialny, jest genialny, prozdrowotnie działający dla wszystkich. To są
Teraz my, Polacy, jesteśmy w stanie zdobyć coś nieprawdopodobnego. To my pójdziemy na cały świat, zdobędziemy wszystko, cokolwiek jest do zdobycia, bo właśnie nadchodzi era wspaniałego produktu. E, FLAVON Joy, Flavon Group.
Nie ma drugiego takiego produktu, natomiast szanse, jakie się przed nami dzisiaj otwierają, są po prostu epokowe. Drugi raz takiej możliwości nie będzie. Wykorzystaj tą szansę, wykorzystaj y, produkty, wykorzystaj wiedzę swoich sponsorów.
Miałam wrażenie, że parę rzeczy na ten temat wiem, bo parę rzeczy postudiowałam, ale nie wiedziałam nic. Dzisiaj już wiem na pewno, że mamy produkt, który absolutnie wyprzedza epokę i będzie potrzebny każdej istocie na Ziemi.
Właśnie wszedł w życie nowy produkt FLAVON Joy. Jest rewelacyjny, polecam bardzo serdecznie. Musisz ten program poznać, możesz zmienić sobie styl życia, zdobyć niezależność finansową. Bądź piątego września w Budapeszcie na jubileuszu.
E, kochani, dowiedzieliśmy się niesamowitych informacji. E, wiemy na pewno, że szczęście przychodzi do nas codziennie oknem i drzwiami i tylko od nas zależy, kiedy go zobaczymy i weźmiemy. I to jest ten, e, to, co dowiedzieliśmy się dzisiaj, to jest Joy, nowy produkt, który daje niesamowite możliwości, niesamowity smak i niesamowitą akcję, którą chcemy rozszerzyć na cały świat i to jest nasze zadanie.
FLAVON Joy to możliwość rozbudowy Twojego biznesu, możliwość, aby w przyszłym roku znalazłeś się tutaj nad Balatonem razem z nami. Pozdrawiamy z Balatonu.
Bądź z nami koniecznie piątego września na sali szkoleniowej w Budapeszcie, a dowiesz się więcej bezpośrednio od profesora. Pamiętaj też, że zawsze możesz liczyć na swoich sponsorów. Ja na pewno Ci pomogę. Do zobaczenia.
Serdecznie zapraszamy Was do współpracy, do większego zaangażowania się, ponieważ właśnie w tej chwili otworzyło się kolejne okno czasu przed nami wszystkimi. Dzięki Wam rośniemy, Wy urośniecie razem z nami i będziemy spędzać dużo częściej wiele dobrego, fajnego czasu. Także
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy serdecznie. Zdrowie i sukces.
Zdrowie i sukces.
I to wszystko, co dzisiaj czeka ludzi, którzy rozpoczynają ten swój marsz do zwycięstwa o swoją lepsze, o swoje lepsze jutro. Myślę, że to jest coś wspaniałego.
Ja w tej chwili ruszam absolutnie z promowaniem i opowiadaniem każdemu o nowym naszym fantastycznym Flavonem Joy. Dlatego, że tysiące ludzi na całym świecie czeka na tą genialną po prostu możliwość i chciałoby się jak najszybciej o tym dowiedzieć i jak najszybciej spróbować naszego genialnego, fantastycznego produktu. Zacznij realizować z nami swoje marzenia, ruszaj do przodu, świat stoi przed tobą otworem. Nie ma znaczenia, czy się zapisałeś dzisiaj do naszego klubu, czy może rok temu, czy może pięć. Od dzisiaj zaczynamy nową erę i ruszamy do przodem. Marzenia są w zasięgu twojej ręki. Wszystko możesz zrealizować z naszym fantastycznym programem klubu Flavon.
Nigdy w naszej historii firmy nie było takiej okazji. Możecie spełnić swoje marzenia, możecie zarobić pieniądze, możecie zrobić z tym programem wszystko. Temat jest nieprawdopodobny. Proszę Was, działajcie. Jeżeli chcecie znać więcej szczegółów, koniecznie musicie być piątego września w Budapeszcie na jubileuszu firmowym. Będzie się działo.
Oh my God, how we listening today is very good information about new product. Product Joy, FLAVON Joy. Oh my God, guys, we should be it everybody for the world, all the world.
Order today.
And order Bye, go Diamond!
Go Diamond!
We are the heroes. Now go sing it like a hummingbird, the greatest anthem ever heard.